Jeszcze niedawno Ferrari mocno zastanawiało się nad wprowadzeniem do produkcji auta typu SUV. Zażarta dyskusja wyłoniła ogromną ilość zwolenników, ale i przeciwników aż takiej ingerencji w tradycję. Eksperymentowanie w Maranello zaczęło się jednak w 2011, kiedy to Włosi wypuścili czteroosobowy model FF o kształtach typowego coupé, którego pierwowzorem była słynna Daytona 365 GTB4 z lat 60. Ostatnio jednak okazało się, że projekt SUV-a i klasycznego coupé to mało. Na początku 2016 zdecydowano, że w salonach pojawi się tradycyjnie niski, czteroosobowy bolid z przednim silnikiem, a w dodatku z normalnym, a nawet więcej niż normalnym przedziałem bagażowym. Auto oferowane jest oficjalnie jako 4x4 coupé, ale jakby nie patrzeć, swym kształtem przypomina Porsche Panamera Sport Turismo, czyli kombi. No a to już pachnie, jak twierdzi wielu, Ferrari Profanum. O ile Porsche z trudem, ale jednak przyznaje się nazewniczo do swego kombi, to u Ferrari zaprezentowanego rok wcześniej owo słowo jeszcze przez usta przejść nie może. Autem tym jest GTC4 Lusso z 12-tłokowym widlastym motorem, prawie 700-konnym, no i czteronapędem. To jednak nie wszystko. Ostatnio Ferrari poszło za ciosem, prezentując w tej samej karoserii, no nazwijmy ją kombi coupé, auto jedynie tylnonapędowe z V8, za to turbo. Ten wóz przewidziany jest dla młodszej klienteli, tak od 35 do 45 roku życia i nazywa się GTC4 Lusso T. Ferrari testuje pomysł auta kombi coupé, sprawdzając, jak na dłuższą metę zachowają się stali konserwatywni klienci, mogący poczuć się urażeni plebejskimi pomysłami firmy. Niewykluczone też, że to, co właśnie oglądamy, czyli GTC4 Lusso T, jest jedynie wstępem do pełnego ukombowienia jednego z przyszłych modeli, co jeszcze dzisiaj wydaje się nie do zaakceptowania, no ale jutro? W każdym razie mamy tu do czynienia z bezprecedensowym karoseryjnym eksperymentem, chociaż reszta atrybutów Ferrari podobna jak w innych modelach. Jest to w końcu drogie cacko, u którego pod maską stacjonuje ogromny widlasty kawaleryjski garnizon, niemal jednaki jak w modelu California. Ten jest jednak bardziej liczny, bo z 610 końmi. Są tu zmodyfikowane układy tłokowo-korbowy i dolotowo-wydechowy, co wzmacnia go o całych koni 50. Auto posiada elektroniczną regulację sztywności amortyzatorów, co pozwala na poruszanie się nie tylko po asfaltach. Jest to Ferrari, który może zapewnić już nie minimum komfortu, ale wygodę podróżowania na poziomie aut rodzinnych. Tego jeszcze nie było, ale widać, że i tu czas na zmiany. Ponadto na nierównym wóz rewelacyjnie trzyma się drogi i to bez względu na to, czy podróżuje sam kierowca, czy też wiezie komplet gości. Jak twierdzą oceniający auto dziennikarze, ta maszynka może być używana na co dzień, stając się niemal miejskim autem. Tego oczywiście też u Ferrari jeszcze nie było, podobnie jak i 400-litrowego bagażnika, który po wymontowaniu tylnych siedzeń powiększa się do litrów 800. Co za to fachowcom nie podoba się w GTC4 Lusso T zwrócili uwagę na spore refleksy świetlne pochodzące od podszybia, mocno utrudniające jazdę w dni słoneczne, na skomplikowaną i niewygodną obsługę multifunkcjonalnej kierownicy. Nie podoba się też umiejscowienie elektrycznego hamulca ręcznego po lewej stronie kierowcy, w razie wypadku brak dostępu, no i spora turbodziura oczywiście przy niskich obrotach. Dziennikarze krytykują też kiepski dostęp do tylnych foteli, ale temu akurat nie ma się co dziwić, biorąc pod uwagę wysokość auta wynoszącą jedynie 1,38 m. Jeśli więc wasze dzieci nie są już malutkie, no to z tego Ferrari zbyt zadowoleni nie będziecie. Może więc lepiej pomyśleć o Kia, Peugeocie czy Fiacie, gdzie spalanie zdecydowanie mniejsze, cena i koszt utrzymania nieporównywalne, no a miejsca w środku więcej niż w Ferrari.